Mamy takie oto zadanie. Trzeba zeskanować okładkę książki i jedną ze stron wnętrza. Oto ta książka. Pierwszą czynnością, którą powinniśmy zrobić, to tak ją ustawić, by cienie, które po lewej stronie widać, były jak najmniejsze, czyli gdzieś w ten sposób. I z drugiej strony nie było odbić. Proszę zobaczyć, jeśli przesunę tak, będę miał zawsze odbite na przykład lampę. Czyli szukamy takiego miejsca, które nie będzie powodowało odbić i zbyt dużych cieni. Nie musi być idealnie, to wszystko się da potem poprawić. No i możemy zacząć skanowanie. Przechodzimy do aplikacji Dysk. Można kliknąć na ikonkę i przytrzymać chwilę. Pojawi się menu i tutaj mamy zeskanuj, ale pokażę taki bardziej uniwersalny sposób. Wchodzimy na dysk. Mamy zawartość dysku, na który będziemy zapisywali. Dobrze jest sobie stworzyć taki folder. Tutaj mam skany, jak widać. Po prawej stronie na dole mamy przycisk plusik. Klikamy na ten plusik. Pojawia się menu. Prezentację Google Arkusze, Google Dokumenty, Google. Natomiast no najważniejsze mamy skan. Klikam skan. No i po okienko zrobienie zdjęć i proponuję tutaj od razu kliknąć na ręcznie. W tej dolnej części tu ten przełącznik powoduje tyle, że przy ręcznym to ja będę decydował, kiedy zrobić zdjęcie. Zdjęcie automatyczne będzie robione wtedy, gdy aparat uzna, że już jest wszystko wyostrzone. No mamy tutaj mniejszą kontrolę nad tym, co uzyskujemy. Możemy nie zdążyć z odpowiednim ustawieniem. Ok, ustawiamy sobie teraz aparat. Najlepiej trzymać aparat oburącz, żeby jak najmniejsze drgania były. Jedna ręka zawsze troszeczkę słabiej pracuje. No i ustawiamy. Ideałem byłoby ustawienie nad dokumentem, ale widać, że cienie rosną. Można zastosować lekki skos, ale jeśli ten skos jest zbyt duży, na przykład coś takiego, to pewnie górna część dokumentu będzie nieostra. Jest wtedy zbyt duża różnica odległości między dołem a górą dokumentu. Więc musimy tak delikatnie wypośrodkować. O, coś takiego mogło być ok. Teraz w dolnej części tutaj widać przycisk aparatu, robimy zdjęcie.
Chwilę czekamy. No i mamy już zdjęcie zrobione. Nie jest idealne, ponieważ widać w górnej części i w boku takie tło. To jest ważne w przypadku robienia zdjęcia. Tło powinno być inne niż dokument. Czyli nie może to być kartka biała i białe tło, ponieważ aparat się troszeczkę zgubi. Więc zaczynamy od przytnij, czyli tutaj po prawej stronie mamy przycisk przytnij i obróć. Można obracać zdjęcie, ale my bierzemy przycinanie. Naokoło naszej książki, już zaznaczonej, mamy 4 punkty, które dopasowujemy tak, by linie nie wychodziły poza dokument. Właściwie chyba tak jest dobrze, choć górne jest troszeczkę może niżej. Po wybraniu każdego z punktów pojawia się lekka lupa, niewielka, która pozwala dokładnie ustawić punkty. Jeśli jest wszystko ok, klikamy zastosuj. Dokument już jest, widać ładny obraz bez żadnych elementów tła. Można ulepszyć. Po lewej stronie mamy przycisk taki. Można też zastosować własne filtry. Tych filtrów jest kilka. Pierwszy to jest oryginał i powiem szczerze, chyba w tym przypadku będzie najlepszy. Domyślnie właściwie jest też taki. Kolor. Troszeczkę rozjaśniło się. Tryb szarości. Czerń i biel. I cienie. Cienie stosuje się wtedy, gdy mamy czarno-biały dokument i chcemy się pozbyć wszystkich pozostałości cienia aparatu albo rąk. W naszym przypadku kolor chyba będzie... Nie, kolor nie, domyślny. Wystarczy. Teraz wystarczy kliknąć zastosuj i mamy już pierwszą stronę zeskanowaną. Teraz wezmę drugą stronę. W jakimś dowolnym miejscu otwieram książkę i klikam plusik po prawej stronie u dołu, to znaczy dodaj stronę. Klikam. Czyli mam znowu tę samą opcję. Znowu przechodzę na ręcznie, tak uważam, że jest lepiej. I widać, że zawsze aparat będzie próbował objąć cały dokument. Nam interesuje tylko jedna strona, więc zbliżam się do tej jednej strony, jakoś pod skosem, tak żeby te cienie znowu nie były za duże. Klikam wstaw. Zrobiłem zdjęcie.
No i widać, że to jest krzywe. I tło i wszystko jest nie tak, jak powinno być, więc przechodzimy na pierwsze przytnij i obróć. No i dopasujemy te przyciski tak samo, tyle że tym razem dosyć mocno w przypadku lewej strony, tak żeby obramowanie objęło tylko i wyłącznie prawą stronę. Ideałem byłoby, gdyby dopasować to do wielkości strony, ale nasze zdjęcie nie jest takie proste. Więc coś takiego powinno wystarczyć. Klikam zastosuj. Proszę zobaczyć, jak pięknie. No, czy na pewno pięknie? Jeśli popatrzymy na tekst, nie jest zbyt ostry. Prawdopodobnie troszeczkę zadrgała mi ręka, więc klikam usuń. I mogę spróbować jeszcze raz. Plusik. Ręcznie. Znowu dopasuję sobie jakoś obramowanie. Delikatnie trzymię. Jest zrobione zdjęcie. Znowu przycinam. To się może zdarzyć właśnie takie drgnięcie ręki w nieodpowiednim momencie i zdjęcie przestaje być ostre. Ok, dopasowane, zastosuj. No teraz można przeczytać wszystko. Widać, że tekst jest troszeczkę jak gdyby pofalowany, a to jest właśnie związane z tym, że dokument, właściwie strona tej książki nie jest idealnie płasko położona, bo takiej możliwości nie ma. Trzeba by specjalnie szybą przykrywać, a my chcemy na szybko zrobić skan. Czyli mamy przycięte, mamy jeszcze filtry. Znowu wybieramy taki, który nam najbardziej pasuje. Ulepszenie może oryginalnie bardzo, może troszeczkę te domyślnie. Widać, że strona jest trochę rozjaśniona. No i to byłoby ok. Zastosujemy taki filtr. Zobaczmy, jeszcze jest oczyść. I tutaj gumką można by ewentualnie coś wyrzucić. O, na przykład z boku mamy plamę wyczyszczoną, ale jak widać niespecjalnie dobrze to wyszło. Zostawiam zastosuj, bo mi ten cień mi nie przeszkadza. Oczywiście mogę próbować też sztuczną inteligencję włączać, wyłączać. Wszystko jedno. Zrobiłem skan dwóch stron, no i właściwie nie chcę więcej. Gdybym miał więcej stron, na przykład przy dokumentach czarno-białych, mogę zrobić kilka zdjęć naraz, a potem dopiero stosować filtry i obracać, ale szczególnie przy filtrach. W dolnej części mamy jeszcze zastosuj do wszystkich. A to oznacza, że nie muszę dla każdej strony stosować filtru, tylko dla Raz, a dla wszystkich. No dobrze, zrobione, to już mi pasuje. Klikamy dalej. No i wszedłem teraz na dysk. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, odpowiednio nazwać. Czyli klikam sobie w nazwę, przesuwam w odpowiednie miejsce, no i na przykład fizyka. Fizyka, a niech będzie 3. Druga sprawa to jaki dokument? PDF czy JPG? W przypadku skanów najczęściej stosuje się jednak PDF, dlatego jest domyślnie zaznaczony, ale gdybyśmy chcieli mieć zdjęcia, ale wtedy będziemy mieli dwa zdjęcia osobno. Ale PDF daje nam jeden dokument wielostronicowy. Teraz wybieram miejsce, gdzie chcę zeskanować. Tutaj mam, tak jak powiedziałem, zastosowany, utworzony wcześniej już taki folder skany. I tutaj jest, folder jest pusty. Mógłbym też ewentualnie u góry stworzyć własny, ale ja już więcej nie potrzebuję. Wybieram ten folder, on już jest. No i konto. No takie konto, na którym pracujemy, najlepiej takie, które mamy zsynchronizowane w komputerze. No i teraz można już właściwie wszystko zrobić. Prześlij. Chwilę to trwa. Informacja u góry jest, przesłano jeden element, czyli mogę już skończyć. To jest całe skanowanie dokumentów w Google'ach. I to by było na tyle. Więc życzę miłej zabawy.